Widzieliśmy na łóżkach ogień, a czy dywanem szło, czy ten grzejnik się palił, to człowiek był w takim szoku, że nie może się określić.
To w tym pomieszczeniu, pokoju dziecięcym, w nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego grudnia pojawił się ogień. Strawił cały parter i fragment poddasza. Z pokoju dziecięcego pozostały tylko spalone zabawki.
Przerażenie w oczach i w sumie człowiek był w takim szoku, że ratował siebie. Ja z dziećmi ratowa- ratowaliśmy się, wychodząc z domu. Mąż gasił w garnku, nosił wodę, gasił, ale coś zaczęło strzelać. Nagle taki był ogromny ogień, że uciekaliśmy wszyscy na zewnątrz już.
Ogień pierwszy zobaczył pięcioletni syn państwa Pietraszewskich. To on obudził rodziców. Czteroosobowa rodzina wyszła z domu w tym, co miała, piżamach i skarpetach. Wszystkie ich rzeczy wraz z dokumentami spłonęły.
Dziecko musiało w jakimś celu wstać. To nie był przypadek, na pewno nie był przypadek, bo my żebyśmy na pewno nie, jak głęboko spaliśmy, byśmy nie zauważyli tego płomienia. Mogłoby być tak, żebyśmy się obudzili zbyt późno, żeby cokolwiek zareagować.
Z pożarem walczyło siedem zastępów Straży Pożarnej, między innymi Ochotnicza Straż Pożarna z Przemkowa, do której od lat należy pani Magdalena. Teraz koledzy strażacy organizują zbiórkę pieniędzy na odbudowę domu. Potrzeba ponad stu tysięcy złotych.
Nasza druhna, nasza członkini czynna, więc no, tutaj no, bez dwóch zdań. Ruszyliśmy z pomocą nie tylko my, ale również i cała gmina i ościenne miejscowości.
Magda nie zastanawiałaby się chwili. Była z nami, jeździła tutaj z nami bardzo często, jest nadal czynnym członkiem i nigdy nie miała jakichś oporów w tym, żeby przyjść, pomóc, zapytać o wsparcie, więc myślę, że dla niej również jest to oczywiste i jak najbardziej się to należy.
Przyczyny pożaru nie są jeszcze znane. W zbiórkę pieniędzy można się włączyć przez portal pomagam kropka p l. Ubrania, meble i sprzęt A G D można przywieźć do jednostki O S P w Przemkowie. Przemków, Natalia Filipek.